Here, Pater. It's been a long time. You've avoided the past long enough! Now you will answer to me!
It carries with it a long line of power. You will need courage and commitment.
Bloodshed.
Siemacie w kolejnym odcinku. Teraz chyba zaczniemy już jakąś bitwę, tak mi się wydaje. Tak więc ja tutaj lecę dalej, a pamiętajcie, że jeżeli wam się seria podoba, subik, łapa w górę i komentarz dla zasięgów i oczywiście zapraszam wszystkich na Discorda, chętnych do pogaduszek i tak dalej.
This won't be like any other battle I've been a part of.
Aha, co my tu mamy? Dobra, lecimy dalej z tematem, czyli pogadamy sobie. <clears throat>
Are you ready to crush the Athenians?
O, pierwszy podbój, dobra. Gdy siła polis spada do niskiego poziomu, pojawia się możliwość rozpoczęcia jego podboju. Aha. Za udział w podboju zarówno Ateny, jak i Sparta przyznają nagrody w postaci epickiego wyposażenia. Obrona polis jest łatwiejsza, ale zapewnia mniejsze korzyści. Dobra. Aha, czyli co, mogę walczyć po obu stronach, czy co?
I'm ready for war. A bad day for Athens!
Dobra, co my tutaj mamy?
A glorious day for Sparta!
Siema. Pewnie trzech naraz, już. Strasznie długo mi to schodzi, nie wiem, czy to tak ma być, czy co? Aha, i to jest całe kombo sztyletów, tak? No dobra. To nie wiem, czy to był taki dobry pomysł, żeby sztylety ubierać tutaj na tą walkę. No dobra, dobra. No to widzę, że będą przyłazić cały czas.
<clears throat> Lecimy dalej. Na razie w miarę równo idzie, ale... Gdzie są? Pozbądźmy się może tych właśnie mocniejszych, bo tak to... Dobra. No w sumie tutaj widzę, lekkie ataki są chyba bardziej sensowne przy sztyletach niż te ciężkie. No zaraz mamy gościa jakiegoś.
I will stain the earth with your blood! I've been waiting a long time to fight you.
No już, pomagiery. Już sobie... Jeszcze łucznik do tego, pewnie. Ha. Idź tam się zajmij kimś innym, ziomek. Ta? No, co za dziady jedne. Dawaj go.
No i tu trzeba uważać, widzę fest na te ich takie... Na te ich jakieś tam podwójne ataki, bo wydaje się, że on już atak niby skończył, ale jednak nagle leci jeszcze jakiś atak. O właśnie. Dobra. Porobiony. Ups. Dobra, no prędkość jest w sumie na plus. No ale właśnie te uniki jeszcze to jakieś takie nieogarnięte. Dobra, wyleczmy się, tam jest jeszcze jakiś cwaniak. Dobra, bo ci będą tu przybiegać, widzę w kółko. A ja się muszę tamtymi zająć. Ups. Dobra, fuksem, ale się udało. No okej, wszystko zaliczone. Gitara.
The wolf requests the presence of the mercenary.
We shall be up to him in a moment.
With respect, he wishes to see the mercenary alone.
What?
I said the commander wishes...
I heard what you said. I just don't understand why.
Those were his orders, sir.
Very well.
Okej. No, a tak...
It appears I have other matters to attend to.
No idź, idź. Z tymi unikami jest trochę dziwna sprawa. Nie wiem, czy to kwestia po prostu wprawy i w końcu jakoś będzie to łatwiej.
The wolf awaits you. You fought well today for a mercenary.
Bo czasem mam wrażenie, że tak jakby gdzieś tam atakuję, wciskam unik i on tego uniku nie robi.
Don't keep the wolf waiting.
I właśnie, wciśnięcie samego Q nie jest tak jak w Valhalli, że jak się Q przytrzyma, to on cały czas trzyma tarczę w górze na przykład. Tylko tutaj po prostu trzeba w odpowiednim momencie wcisnąć Q i tyle, nie?
This is it. What do I even say?
Dobra, co my tu mamy? Będzie fight, czy nie będzie fightu? Czy kopa dostanie, spadnie ze skały, czy co?
So you are the champion who won us the day. Tell me your name, hero, so that I may greet you as a true warrior.
Here, Pater. It's been a long time.
Impossible. I saw you fall.
I didn't fall. You fucking threw me to my death.
I did what was required of me as a Spartan. I've made my peace with that. You need to as well.
You are my father. You are supposed to protect me.
You were reckless. You forced my hand.
I was protecting my sister because you wouldn't!
The Oracle decreed that Cassandra had to die. Her word is absolute. You know that.
You can't cower behind your sense of duty anymore!
Enough! I can't change the past, Alexios. I will live and die a Spartan.
There's a large reward for the mercenary who can collect the wolf's head.
Is that why you're here?
Zemsta to tam w sumie nie, mnie to jakoś tam przydałoby się, ale myślę, że tutaj może się coś rozwinąć bardziej. Chyba że i tak zaraz będziemy mogli jakoś do tej jego głowy wrócić.
You've avoided the past long enough. Now you will answer to me!
Though you deserve death, there is no honor in vengeance.
Dokładnie.
You must face the ghost of your past, Pater. And that is a fate worse than death.
I have failed in my duty. I failed to protect you. To protect both of you. I loved you and your sister as if you were truly my own. But you were never mine.
What?
What do you mean?
That is a question you should ask your mother.
Wait.
Find your mother.
Find her.
Wherever Myrrine is, she knows far more than I do.
No okej.
Where will you go?
To find my honor.
No?
Beware of the snakes in the grass, Alexios.
No i to chyba jakaś rada miała być, tak? Żeby nie każdemu ufać, jak dobrze rozumiem.
I need to get out of here. I should head back to Varnavas.
Okej, dobra. Mamy hełm wilka, czyli to pewnie będzie pseudo nagroda. Ten być może się właśnie gdzieś tam schowa za szyję, tak? Że idzie honor znaleźć, albo nie wiem, może się zabije. Zobaczymy. Dobra, pogadać z Barnabasem, czy jak mu tam. No to lecimy. <clears throat> Ciekawe co... Oho. Ty se zaraz oni go zabiją. Nie tego, co ja robię? I co, i teraz mnie będą bić? Co za... Ale jestem głupi. No cóż, dobra. Dalej biegną wszyscy. Chodź na solówkę, cwaniaczku.
A, dobra. Nara, leszczu. <clears throat> Lecimy zobaczyć, co tutaj się... Spację znowu wciskam. Co tu kowal ma w ogóle do zaoferowania, bo...
Feel free to take a look.
Kupić coś możemy? Wow! Obrażenia asasina. Przydałyby się obrażenia łowcy, w sensie wojownika przy sztyletach. Chociaż w sumie głupio by było, nie? Ile to kosztuje? 600. A moment, bo coś dostałem. Sprzedaj. Wszystkie towary. Co ja wtedy sprzedam?
Enjoy your day, Misthios.
Stąd chyba, nie? Tak, dobra. Towary na sprzedaż, okej. To jest hełm. Obrażenia łowcy, nie, dobra. Dobra, nie ma co, myślę. O, łuk, dobra. To się przyda na pewno. Epicki łuk, o, to można by ulepszyć, myślę. Miecz Nikolasa. Spartański kopniak będzie miał więcej damage'a. O, dobra, to sobie od razu ulepszymy. Legendarny miecz to na chwilę można... Tym bardziej, że ma taki ten...
Welcome, Misthios.
Ulepszenie. Na czym to polega? I co, nie mogę tego ulepszyć? Aj, dobra. <clears throat> Nieważne.
Thanks for looking.
To lecimy dalej. Gdzie to jest? Tam. No to kunia. I lecimy, dobra. <clears throat> A co to jeszcze jest? Co to jest? Pierwsza historia, punkt startowy. Aha, to jakiś gracz zrobił. Nie, nie, to kiedy indziej sprawdzimy. Nie wiem, na czym to polega jeszcze, więc kiedy indziej. <clears throat> Możesz przywołać statek, gdy znajdziesz się na stałym lądzie w zasięgu wzywania statku.
Off we go now.
Okej. Dobra, lecimy tutaj. Siema, ziom.
So, did you kill your father?
Step, father.
I suppose the gods won't judge you too harshly for a step patricide.
Nikolaos raised me, trained me. He was my father, even if he did try to kill me.
Is that better or worse? No matter. Yours isn't the only complicated family in the world.
Thanks. I'm glad to have you around, Varnavas.
I'm happy to be here. Would anything else help?
Finding my mater. She's alive, Varnavas. At least, Nikolaos thought so.
Some good news, praise Ida. What's your plan? What course should I set, Captain?
For now, we go to Phokis. Elpenor said he'd meet me there. He owes me money. And an explanation.
Aye, Alexios. And let's seek the wisdom of the Pythia while we're there. If anyone has answers for you, it's the Oracle of Delphi.
The Oracle's predictions destroyed my family.
The Pythia has the wisdom of Apollo himself. Now, I'll admit, if people choose to ignore her, they might court disaster.
If we ignored the Pythia, my sister would still be alive, and our mother would be safe at home.
Okej.
Back to business. You know where to meet Elpenor, I suppose?
His home is in Pilgrim's Landing.
<clears throat> No, z tymi wyroczniami to też jest właśnie śliski temat.
But Nikolaos' last words to me were a warning of snakes in the grass.
Tak samo jak w tej Valhalli, to tak...
Sounds like you should make extra preparations.
Trochę na takiej zasadzie, że wiecie...
Elpenor is the one who should prepare.
Meet me at Apollo's temple in Delphi when you're done dealing with the snakes.
No. Tak jak z takimi, wiecie, wróżkami i te rzeczy, nie?
Oh, and Alexios, in all the excitement I nearly forgot. Terrible things have happened to your home.
That old house, it was barely standing to begin with.
I meant Kefalonia. A sickness has spread across the island. They say it started in Kausos. There doesn't seem to be a cure. Many have died.
No i jest.
Malaka, that priest was right.
Just say the word. We can return to Kefalonia whenever you wish.
Thanks, Varnavas. I'll keep that in mind.
I mówiłem?
Let's go. Elpenor has a lot of explaining to do.
200 kredytów. O, fajnie. Nie wiem za co, ale fajnie. By przechować nieużywane wyposażenie, które chcesz zatrzymać. Że tu niby. Przechowaj, co mogę przechować? Ja chcę się tego pozbyć, a nie przechować. O. Rozmontuj, rozmontuj. Niektórych nie mogę rozmontować, z tego co widziałem. Czemu nie mogę tego wyrzucić tu jasnej, ciasnej? Przechowam, żebym tego nie nosił przy sobie, bo to bez sensu. Łuk niech zostanie, tego łuku nie chcemy. Ten na razie zostawię, bo zobaczymy, jak tego ulepszę, ten łuk, to czy będzie miało sens w ogóle ulepszenie tego łuku. Nie wiem, jak to działa, jakie są różnice jeszcze między sprzętem. Czy się opłaca na przykład właśnie ulepszać te bronie, których teraz używam, czy czekać na jakieś, nie wiem, aż zdobędę coś lepszego, nie mam pojęcia. Łowca nie, to nie. A też przechowaj. A do ładowni mogę tego sporo wrzucić, dobra. Przechowaj. Co się da rozmontować, to rozmontować. Niestety nie wszystko się da. Przechowaj, przechowaj. Obrażenia wojownika, łowcy wojownika. To bym rozmontował. Jedno sobie zostawię w razie co. To rozmontujemy. To zaraz ubierzemy. No dobra.
Dobra, sprawa jasna. Jeszcze tu szybko zerknijmy. To było tutaj. To jest do ubrania. Tego nie mogę rozmontować, więc to schowajmy od razu. No i będzie porządek elegancko. Przechowaj to w cholerę. Dodajmy zdolność od razu jakąś. A, więcej fabuły, żeby to ulepszyć. No dobra. O. Co byśmy więcej obrażeń zadawali. Zadania jakieś, to jest cała lista pewnie już zadań. Wróćmy do gościa. I najemnicy. Co tu się zmieniło? Pokonany. Aha, nieodkryty jeden, dobra. Tutaj jest jakiś nowy, tak? Dobra, <clears throat> wszystko wiemy. Elegancko można lecieć dalej.
Ready for departure!
Chociaż...
Commander on board!
Rzuć kotwicę.
We'll stop here.
Jeszcze. Mamy do góry. Jeszcze szybko zerknę, bo chyba nie byłem przy tablicy ogłoszeń tutaj. Dokładnie. I spadamy.
In position for sailing.
Dobra. O, już mogę płynąć, czy jeszcze nie? Dobra. No i mapa. Mapa, mapa. Okej. Fokida. No dobra, czyli prosto. No to lecimy.
Salvage nearby. Shall we dig it up?
Okej. Dobra, zobaczymy, może spróbujemy.
Leaving the harbor!
Zobaczymy, może da się komuś tutaj zaczepić na morzu jeszcze. Chociaż chyba nie, bo to kawałek drogi jest mimo wszystko. Dobra, myślę, że na ten moment kończymy, także pamiętajcie, jak się wam seria podoba, zostawcie suba, łapę w górę i zostawcie komentarz dla zasięgów. Zapraszam na Discorda oczywiście. No i to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.
Embrace this journey, my child, as this is your Odyssey.